Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, to Elizabethiron i zapraszam was na kolejny odcinek z trzeciej części Maxa Payne'a. Eee, jesteśmy w takim miejscu, jakim jesteśmy. Mamy ósmy rozdział. <laughs> Chciałam się skupić na dokończeniu.
If I could get back to Passos, we'd be in a slightly better position to handle this situation.
Ponoć gdzieś tu też jest ten, ale nie wiem, czy mi się... Znaczy nie wiem, czy mi się chce. Nie wiem, czy znajdę, o. Yy, chyba jest gdzieś tu na cmentarzu też grób Mony Sachs. Nie wiem, czy znajdę, tak. To to... Yy, nie bardzo. Ponoć gdzieś jest. Tak, słyszałam gdzieś <laughs> pogłoski, plotki.
I couldn't just leave him.
Więc sprawdźmy. Tak, będzie się przez pół odcinka <laughs> włóczyć po, po cmentarzu, szukając. Brawo ty. Nie wiem też po której stronie w ogóle. Ale czy to jest prawda, czy co, to ten... No ładnie się chowacie, ładnie się... To gdzie? Mm. No, cwaniaki są, wiecie. Jeszcze ktoś tam jest? Pewnie no to... O, panie! Właściwie mówiłeś coś? <gasps> Uhuhu, panie! Panie, panie! O. <laughs> mm. Dostał. Nie ma to tamto, że nie trafiłam.
I knew I shouldn't have gone there, and that Passos might have to pay the price for my sentimentality. Sorry, I just had to say goodbye.
Ah. You okay?
I will be once we get out of here. I get the feeling those weren't the only guys DeMarco sent after us.
Got that feeling too.
Oh no. Dostał. dwieście pięćdziesiąt wrogów bullet time zabitych? Ojej.
I started to wonder if my luck was about to run out when I realized it had, a long time ago. That's why I was here.
There he is! The money's mine!
Jaka forsa!
That's if there's anything left to identify the bodies with.
O, granatnik.
You good? Yeah, I'm okay.
Dostał ten sen od granatnika, gościu. No najlepiej, najlepsze wyjście czasem takie. O kurde, tego, tego gościa to ja nie <laughs> spodziewałam się tam. Coś jeszcze?
You're a dead man, asshole!
Ale ty pierwszy, ha, ha, ha.
How are you still alive?
Wy i wasze zajebiste uniki. O, granatnik. Czy ja chcę? Eliska chce granatnik. Pięć naboi. Ja siebie prędzej skrzywdzę tym.
Fucking home, you!
<laughs>
Stay where you are, fellas!
Nie, no ja nie umiem. Ja nie potrafię tym. Nie. Tak, siebie jeszcze dobi. <clears throat> Myślałam, że magicznie przez ścianę poleci. <laughs> Dobra, kładźmy się już. Nie, nie tykam granatnika. Pa. O kurde. Nie tykam pana granatnika.
I don't respond well to being blown to bits.
Ej, ty panie. Nie tykam granatnika. W nosie cię mam. Jesteś kolorowy. Jasne, granatnik kolorowy. Nie chcę granatnika. Nie, bo jesteś... Jeszcze ktoś tu jest? Tak, jeszcze ktoś był. Jak ja mam w ogóle bronię? Nie, nie chcę dwóch broni.
Everybody hang on!
Wait a minute, monitor mi się włączy. Bywa tak właśnie, że czasem jak... Nie, nie biorę tego, nie, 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 bo to się bardzo, bardzo...
Gonna be me who gets you!
Wolę skoczyć. Nie tu! Kur... No. Kuźwa, Max! Naprawdę. Chciałam się tu z boku przykleić i co? Jajco.
Kill you! No, I got your back! Do something! He's all over me!
Super, nie trafiam. A takie proste cele. Chyba.
Dobra. Amen!
Got the energy for an encore? Let's move!
<laughs> Dosłownie to było. Złożył ręce.
This way, through the gate.
Czekaj, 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 czekaj. Nie, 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 nie.
Lots here weren't cheap.
Dziękuję.
I'd take a freebie.
Hey, come on. Hey, wake up. Let's go.
Obudź się, nie śpię, o co ci chodzi?
What are you doing? You got the thing? Hundred thousand dollars.
Do patyków.
I'm not fucking around.
A ile patyków jest na drzewie, panie?
Don't trust Joey.
The troops had arrived.
Take the first shot.
Either DeMarco had thrown an army at this job, or he'd put a high enough bounty on our heads to attract every contract-buying scumbag on the eastern seaboard.
Listen. Yeah, yeah, but how are we gonna know who whacked him, huh? I got hollow points. Yeah, look, we all got hollow points. Look, we'll split the bounty nice and even, all right? All right, fair.
Wszystkich tak... No, wszyscy shotguny w ogóle mają. <laughs>
An aid worker? We'll work it out together. Okay?
Strzelby.
Look, cuz, I'm not giving no handouts. I'm not giving no handouts. Not asking for a handout. We're out here working.
No i co?
There he is! Right? Just look. Just look. Joe!
Ale jak ja miałam zdążyć wszystkich tak posprzątać? What? Nie mam granatnika? Gra mi się zepsuła. Gra mi się zepsuła. Dzięki, gra mi się zepsuła. Nie chce mi się łączyć dalej. Pauza, nie pauza, tylko kont... Dzień dobry, coś mi się zepsuło. My, poważnie, będę musiała wyłączyć i wyłączyć grę, bo widzicie, że mi się ten... Epsiło, powinno być dalej con- continue i nic mi nie idzie. Dobra, to słyszymy się za osiem minut, jak ja przejdę ten etap. Może szybciej.
Ten seconds later.
Dobra, jestem z powrotem. Ale kto go tam kurde? Dzień dobry. Przynajmniej się od tego wali. Dziękuję.
Passos had put some distance between himself and the goons. I meant to follow.
Czekaj, Passos, bo muszę grę wyłączyć. <laughs> Żebym się dokleiła do gry mojej na telefonie. Nie chcę strzelby, dziękuję.
I got someone. I think it's the hit. That Max Payne.
To Max Payne.
Be here as well. Where you at?
<laughs> Ładnie dostał.
Over by that circular. Shoot!
Get I'm working on it.
Hit! Like casino or something. We can't. Payne or the other one. Just hold on to him.
I can't kill him if I can't move.
No chodź. Dobra. Ale jeszcze ktoś pewnie jest, co?
I got you. Move up.
Czasem ładnie trafiam, czasem tak jak widzicie, a czasem... A czasem średnio.
They didn't have much of a reason to keep Passos alive, whoever they thought he was.
Macie jakąś złotą broń, część? Chociaż jakoś szczególnie nie szukam. Co ja mam pod trójką? Nie pozbierał? Nie, pewnie pozbierał z automatu. Dobra, next. Idę dobrą? No raczej tak. Wiecie, nie będę jakoś szczególnie... Wow, a tu tego jest od groma tych przeciwból...
Lots here weren't cheap. I'd take a freebie.
Ja nie rozumiem tego.
Look, man, just be cool, okay? Be cool.
Don't tell me to be cool. You Max Payne?
Huh?
Very fucking funny.
Whatever.
You're Max Payne. I thought he was fucking Max Payne.
<laughs> Niespodzianka.
Confusing, huh?
Hey, you make one more move, and this guy, whoever the fuck he is, is gonna get fucking dead. Look, man, give yourself up, and DeMarco might have a change of conscience, huh? Might grant you one last reprievement. Ain't no reprievement gonna be found otherwise.
I don't even know who he is.
I'm gonna kill him!
I hops. A ja ciebie pierwsza. Aha. A.
Lay down some cover. I got you, buddy.
Hey, man, you all right?
O Jezu, ile was tam jest? Dobra, jedna strona powiedzmy zrobiona. A nie, myślisz, że pan się za krzakami sobie. Ciekawe czy... No i kto jeszcze? W większości chyba poległo. O, chyba nie. Po drugiej stronie wydaje mi się, że zostali. Kurde, zobaczcie jak kurde jakiś ten dobry John Wick. Ten Max Payne. Naprawdę.
You got my back, man!
Dzięki! Idziemy dalej. <laughs> Mieli tu złotą broń. No. Cokolwiek? Nie, też nie.
Holy shit, what the hell is going on here?
Hey, look, don't worry about it. Just get out of here, okay?
It sounds like a fucking war is going on.
Calm down.
Some poor bastard, quite literally on the graveyard shift. Must have been wondering why there were suddenly more bodies above ground than below.
<laughs> O Jezu, no. O, zaś snajpera mamy.
Sniper! Shit!
Kur.
All I can hope for is that he didn't even hear the shot that killed him.
Get down! Shot came from the top of the mausoleum! Up in the tower!
This is the only way through.
If I lay down cover, can you move up on him?
Widać gdzie.
That's anyone's guess.
I'm covering you!
No to lecę, tylko nie wiem jak się biega. Tu się nie da biegać, on tu automatycznie.
More of them! They're rushing you!
Ała, zaraz snajpię. Snajper. Snajper. O, wyłącz mi to.
Got two kids I gotta feed.
I need cover!
No chodź, wiem, że tu gdzieś jest. Znowu mnie chce... Dobra.
You okay?
No powiedzmy.
Sure, right up to the moment my head gets blown off.
You gotta move again. I'll give you cover.
No to...
Wait on me.
No.
Go! Hit the gravestone!
Lecę!
Be careful, man.
Aha, za szybko chciałam to zrobić, dziękuję. No, za szybko musiałam ten...
Up in the tower.
This is the only way through.
If I lay down cover, can you move up on him?
That's anyone's guess.
Dobra, lecimy.
Go, Max! Move to the tomb! Don't let them draw you out!
Dobra.
Okay?
Sure, right up to the moment my head gets blown off.
Dobra, teraz pod podbiegniemy.
You gotta move again. I'll give you cover. Wait on me.
No.
Wait! Shit, more guys!
Kill the moron!
Kill just... There! Shoot! How are you still alive?
Ile dwóch ich zostało, co? A ten skąd Się tu wziął?
Okay, I'm gonna cover you again. See if you can flank it. Get a shot.
Run, duck, flank. Easy orders to give when you're way behind the front line.
<laughs> Ale z której strony?
Window's coming up.
Great.
Come around. Left. Get an angle.
Pewnie zepsułam. Nie no, na pewno tędy.
Not the stairs. The stairs, man.
<laughs>
Left. Get behind that thing.
Myślałam, że... Me. Też nie tędy! Do trzech razy sztuka. Jak nie tędy, nie tamtędy, to inną.
Go. Hit the gravestone.
Kurde. I co? I jajeczko. Coś, coś...
Don't go up the stairs. Left, left. Not the stairs. Not the stairs, man. Left. Don't go up the stairs. Left, left. Not the stairs. Not the stairs, man. Left. Don't go up the stairs.
Co?
Left, left. Not the stairs. Get behind that thing. Not the stairs, man.
Napisy się zepsuły.
Don't go up the stairs.
Nie idź po scho- No to gdzie? A, Boże drogi. O Jezu. Odkryłam Amerykę, dzięki. <laughs>
We'd come in here to hide, not very successfully as things turned out.
Freeze!
As opposed to what? Disco dance?
Shut the fuck up, half-caste. Turn around. Turn around. Move! Move! Hold it! That way, you fucking jokers. Move!
Where are we going?
A nie wiem. Gdzieś nas prowadzą do kogoś.
Take it easy.
No to nie.
You killed my son.
O Boże, zaś ty.
You killed my fucking son. My boy. My only son.
Listen, I'm sorry.
Fuck you!
Sorry for your loss. But your son was killed in gun battle. A battle he started.
Shut your fucking mouth! Shut up! Shut up! Shut up!
<laughs>
Ah! Fuck you! You killed my son! You fucking spick! Ah! Ah! God. You killed my son! Dig! Now! Ah! Ah! Ah!
I have to admit, I almost felt bad for the guy.
Dig.
Sure, he had lived a bad life, but I of all people knew that living with this grief would be payment enough for any sins. Still, perhaps not so bad that I was prepared to dig my own grave and let these goombas kill me without even getting some dirt on their hands.
Your body ain't gonna bury itself. Dig, motherfucker!
Z łopaty mu, kurde!
Where are you going, Otario?
You all right?
Yeah, I'm fine.
All right, follow me.
Dobra. Fajnie, że mi wyskoczył.
Can't wait to kill you, asshole!
No to chodź, próbuj. Nie no, może zwykły ten.
You suck!
<laughs> Nie da się jakoś... O, jaką...
I got him. Just cover my ass. Get over here and help!
<laughs> Hmm?
Doing the world a favor!
Tam jeszcze. No, wiedziałam, że ktoś tam jest. O, pistolet. Dobra.
These hitmen getting to you? Keep it together.
Ty nie chcesz przeciwbólowych, gościu? Przeciwbólowe. Dobra.
O Boże, kostnica.
The morgue. How appropriate.
<gasps> Będą mieć przeciw... <laughs> przeciwbólowe Eliska zaś. No, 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 no. A jeszcze ktoś. Trafiam w ogóle tak. Mech. Tak, przeładowuj mi teraz, dzięki! Naprawdę, u mnie timing czasem z przeładowaniem jest zły.
I ain't the one who got us in this situation.
Coś macie dobrego? Smacznego? Może tu? O.
Saying goodbye is painful. Hey, psst, this way. Up there. Go on. Go, go, go. You can go first.
What a gentleman, thank you.
This place looks about as good as any to make a stand.
At least the coroner won't have to go far to go to work.
<laughs> No.
Uh, like I said, Passos always had a good sense of humor.
Na miejscu. Aha.
We gotta find a phone. I got a connection in Queens who can help us.
Huh. All right.
Spread out and clear every room before you move on.
Mhm. Będziemy się bronić.
We don't want to miss these damn fools.
Our S O S was gonna have to wait.
Nasz sos musi poczekać. E, o.
I got you in my sight!
No, blisko było. Do góry.
Can't move here, Max! You gotta get up there and take him out!
Nie no, wystawi głowę zaraz, spokojnie. Albo i nie.
Come on, man, get up there and take him out! He's got all the angles!
No wystaw się, ja stoję i czekam. Nie shit, tylko on wstanie. Really? Nie? Jaki kuźwa magik! <laughs>
Rat in here, man!
On nie wstanie, póki ja nie pójdę do góry. A jak go przyce... <laughs> Świetnie.
Can't move here, Max.
Gdzie on się...
Get up there and take him out.
Pięknie. Uuu. Ej, panie, dawaj pan to.
What? Fuck do you want? Get out of here.
Dobra, jeszcze ktoś?
What are you doing, man?
Tak.
What take me?
Jakiś shotgun czy coś takiego? Ale wy mózgi jesteście czasem naprawdę. No, fajne to.
Okay, let's find that phone and make a call.
Hura.
Yeah, there's gotta be a landline in that office, man.
Na pewno? Nie no, musi być, no. Nie żyjemy w średniowieczu. Co, kabel urwany? O, jest telefon.
Okay. I think we'll be all right.
Yeah, at least for a little while.
Let me just call somebody, get a little help, and we'll get out of here. Hey, hey, it's me. Look, we really need to get out of New Jersey. Yeah, the things are heating up. We got like half the New Jersey mob after us. Uh, and a cemetery in Hoboken.
Dzisiaj krótszy odcinek. U.
Here I was again, halfway down the world, and still looking at the bodies of women I was supposed to protect. Only difference now is, I didn't understand the language.
Gringo! Vá, vá, vai pra lá. Tranquilo, tranquilo, pode ficar tranquilo. Fica nessa parede, seu americano de merda.
Z butelki mu! Nie?
Que porra tá acontecendo aqui? Que merda tá acontecendo aqui?
Haven't you figured out I don't speak your fucking language?
Seu gringo de merda, cala a boca, seu gringo!
<laughs> My też.
That's right, I may be a moron, but here's the thing.
Ah, ah, ah.
I ain't quite as dumb as I seem. It was time to get out of there. Seemed like someone had decided to carry out some impromptu justice on the street life below. I'd failed Rodrigo and I'd failed Fabiana. In that awful nightclub, the stadium,
Dobra, skończymy sobie tu odcinek. W następnym...
docks. I'd been given enough chances.
Dobra, chyba tu mi zapiszę, bo ostatnio mi ten... Yy, między szóstym a siódmym mi nie zapisało, więc... Nie wiem czemu. Może mi teraz zapisze. Yy, no nic. Yy, dzięki za oglądanie. Yy, proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi. Gdzieś tam na jakichś fajnych stronkach. Było mi bardzo miło i bardzo mi to pomogło.
No a my słyszymy się jutro w y, kolejnym odcinku z trzeciej części Maxa Payne'a. Dzięki. Cześć.